Siemanko, siemanko! Czy mamy tutaj jakichś fanów D I Y? Dajcie znać w komentarzach, jeżeli śledzicie twórców działających w tej branży. No i dajcie też znać, czy słyszeliście o sprawie, o której dziś Wam opowiem. Dziś opowiem Wam o świeżutkiej dramie prosto ze świata D I Y, czyli zrób to sam. Sprawa dotyczy dwóch bardzo dużych tiktokerek, Ty Beep Boop i Karin Joy. Ty oskarżyła Karin o kradzież kreatywnych k-, pomysłów, kopiowanie niemal wszystkiego, co ona sama tworzy i pokazuje na swoim koncie na TikToku. Ty była tak sfrustrowana, że Karin podbiera jej pomysły, że postanowiła nagrać na nią film. I po tym wszystkim na jedną z nich wylała się masa hejtu. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, kto ma tutaj rację, czy Karin rzeczywiście bezczelnie kopiowała Ty Beep Boop i zastanowić się nieco szerzej na temat tego, co oznacza bycie kreatywnym w obecnych czasach, to zostańcie ze mną do końca. Ostatnio przekonałam się o tym, że branże, które uważałam za bardzo spokojne i takie, które raczej nie kojarzą się z dramami, mogą zaskoczyć. I kiedy tam pojawią się dramy, to robi się grubo. Ostatnio opowiedziałam Wam o skandalu w branży pisarskiej. Opowiedziałam Wam o pisarce, która upozorowała swoją własną śmierć i oszukiwała swoich czytelników, e, i znajomych przez ponad dwa lata. Oszukiwała wszystkich, że umarła. Po czym nagle, po ponad dwóch latach wróciła do życia i była zaskoczona tym, że ludzie są źli. A dziś poruszam temat kolejnej branży kreatywnej. Branża D I Y, czyli influencerzy pokazujący, jak sami robią coś krok po kroku, no i pokazują, jak to wykonać tak, żeby zainspirować innych. Na TikToku sporo ludzi tworzy taki content, a dziewczyny, o których Wam dziś opowiem, zajmują się tak dokładniej D I Y domowym. Chodzi tutaj o urządzanie wnętrz. Mają tam bardzo duże konta. Obie dziewczyny śledzą obecnie niemal dwa miliony osób. To są obecne liczby, to warto podkreślić, dlatego że ich statystyki ostatnio się trochę pozmieniały przez całą tę dramę. Na samym początku, jeszcze tuż przed tym, jak wybuchła cała ta drama, to Tay miała więcej obserwatorów niż Karin. Obie dziewczyny tworzą dość podobny content, powiedziałabym, e, dekorują swoje domy i obie mają dość kolorowy i mogłoby się wydawać taki unikalny styl. Em, ich wnętrza są bardzo charakterystyczne i powiedziałabym, że bardzo wręcz odważne i raczej nie każdemu przypadną do gustu. Ale jak wiadomo, każdy lubi co innego i to jest piękne. Według mnie te, te wnętrza są przepiękne, ale jest tam taki duży przesyt w tym, w tym wszystkim. Można by pomyśleć, że dziewczyny mają ze sobą sporo wspólnego i że są duże szanse, że znajdą ze sobą wspólny język. Jednak okazuje się, że, że nie, że jest wręcz odwrotnie. Niedawno Tay nagrała TikToka.
TikToka, w którym oskarżyła Karin o to, że ta kradnie jej pomysły. Ten TikTok jest już skasowany, ale oczywiście w internecie nic nie ginie. Dziś będę Wam wrzucać tutaj fragmenty filmu innej tiktokerki, która wzięła tamten wcześniej nagrany film i odpowiedziała na wszystkie zarzuty Karin. Skonfrontowała to wszystko z rzeczywistością.
I'm about to be so petty and I've never done something like this before, but there is a large creator who is just getting out of hand.
Karin na początku tak TikToka zaczyna od tego, że to będzie ciężki temat, że ona nigdy nie zrobiła takiego filmu wcześniej, że sprawa dotyczy dużego twórcy i że sytuacja wymyka się spod kontroli. Tai zarzuca Karin, że ta skopiowała jej ramę od lustra, która jest pokryta mchem. I rzeczywiście Karin, podobnie jak Tai, robiła ramę do lustra i udekorowała ją mchem. Karin ten projekt wykonała po tej, więc można by powiedzieć, że się nią zainspirowała. Obie ramy mają jednak inny kształt, dekoracja też wygląda nieco inaczej i okej, obie ramy są zielone, są pokryte mchem, no ale nie są identyczne. Ponadto mnóstwo ludzi na całym świecie takie lustra zrobiło już wcześniej. Wystarczy wpisać słowa klucze gdzieś tam na Google czy na Pinterestie i wyskakuje mnóstwo różnych rezultatów. Tai nie była pierwszą osobą na świecie, która wpadła na ten pomysł. Poza tym e, nagrała też film D I Y, w którym dokładnie pokazała, jak takie lustro e, wykonać, więc chyba chciała, żeby ludzie się nią zainspirowali. Znalazłam też ciekawostkę w temacie tego lustra, a w zasadzie tę ciekawostkę znalazł youtuber Marki. Otóż okazuje się, że Karin, kiedy robiła swoje lustro, to ona na początku miała zupełnie inny projekt. To lustro miało zupełnie inaczej wyglądać, ale coś tam poszło nie tak i ta powierzchnia tego lustra była tak chropowata, że Karin nie mogła jej pomalować. No i ona właśnie się zastanawiała, co teraz ma zrobić i to jej widzowie podrzucili jej pomysł, żeby obkleiła tę ramę mchem. Kolejny zarzut to to, że Karin skopiowała od Tai takie zielone zawijasy namalowane gdzieś tam na ścianie, na których zostały poprzyklejane jakieś ozdoby. Tai nazywała to taką małą galerią sztuki. Znowu, to nie jest jakiś nowatorski pomysł Tai i od dawna ludzie robili podobne projekty, co widać w sieci. Kolejny zarzut to to, że, że chłopak Tai robił takie obrazy trzy D, w których to była taka rama i z tej ramy zawieszonej na ścianie wychodziła jakby głowa potwora. Karin zrobiła coś powiedzmy podobnego, tylko u niej z tej ramy wystawała głowa dinozaura. No i jej styl był zupełnie inny według mnie, bo te dinozaury Karin były dosyć proste w formie. Tam było dosyć mało detali i one były pomalowane na jeden kolor. Natomiast te potwory chłopaka Karin miały bardzo dużo detali, szczegółów, tam były jakieś cieniowania, było mnóstwo różnych kolorów, więc rozumiem, że taki ogólny pomysł jest dosyć poważny, Ale te dwie rzeczy wyglądają zupełnie inaczej. Dodatkowo u Karin tło było zupełnie inne i ona też tam dodawała mnóstwo jakichś tam swoich własnych elementów. A poza tym chłopak Ty nie był pierwszą osobą, która wykonała ten projekt. Takie rzeczy ludzie tworzą od dawna. Kolejny zarzut. Ty pomalowała pokój na niebiesko-zielono i powiedziała, że to są kolory takie bardzo niestandardowe i w ogóle co ciekawe, powiedziała, że za te kolory dostała bardzo dużo hejtu w sieci. I to mnie rozkłada na łopatki, bo ja jej wierzę. Wierzę, że ludzie pisali jej chamskie komentarze za kolor ścian. <laughs> Rozkłada mnie to na łopatki, a nie dziwi, bo ja sama dostałam kilka razy chamskie wiadomości, dlatego że komuś nie podobał się kolor mojej bramy. <laughs> Serio. Jedną sprawą jest napisane, nie podoba mi się to, a inną sprawą pisanie chamskich rzeczy. Ja nawet usłyszałam, że jestem idiotką i wieśniarą. <laughs> No ale wróćmy do dramy. Tai pomalowała pokój na, na podobno takie bardzo unikatowe połączenia kolorów i Karin wykorzystała podobne kolory do pomalowania swojej kuchni. Jakby okej, widzę, że Karin najprawdopodobniej inspiruje się Ty. No i właśnie, czy nie po to są stworzone kanały D I Y? A poza tym ona nawet nie skopiowała jakby kropka w kropkę tego, co robiła Ty. No i też jeszcze dodatkowo um, Karin pomalowała w tych kolorach kuchnię, a Ty e, pokój, więc to były inne pomieszczenia. Kolejnym zarzutem jest to, że Karin ma taką samą tapetę jak Ty. Tylko że ta tapeta została stworzona przez Ty. Ty nawiązała współpracę z firmą, która zajmuje się tworzeniem tapet. No i ona namawiała wszystkich swoich widzów do zakupu tej tapety. Karin zobaczyła tę tapetę i zakochała się w niej po prostu. No więc tak, Ty stworzyła jakiś produkt, reklamowała ten produkt, chciała, żeby jej obserwatorzy e, go kupili, a teraz wygląda to tak, jakby to był jakiś zarzut, jakby Karin zrobiła coś złego. A w ogóle to, co ciekawe, kiedy Karin dostała tę tapetę, to była strasznie podekscytowana, nagrała całego TikToka, e, pokazywała, jak rozpakowuje tę tapetę i dokładnie tam otagowała i powiedziała, że ta tapeta została stworzona przez taką i taką firmę przy współpracy z Ty. Więc ona wcale nie ukrywała, kim się inspirowała i jakby o, przez kogo kupiła tę tapetę. Od kogo dowiedziała się o tej tapecie. Kolejny zarzut to to, że Karin ma kanapę w tym samym kolorze co Ty. Podobnie jak miliony innych ludzi. Po tym TikToku wiele osób zaatakowało Karin, bo tutaj w ogóle też mówimy o dwóch twórczyniach z dużym followingiem, więc cokolwiek powie jedna, to ma swoich widzów, którzy są aktywni i niektórzy z tych widzów, widzów będą ją bronić, więc Karin się oberwało, ale bardzo szybko cała sytuacja się zmieniła, bo widzowie zaczęli dostrzegać absurd tej sytuacji i zaczęli pytać się Ty, czy nie tworzy ona czasami filmów po to, żeby właśnie kogoś zainspirować.
Tamtego filmu, tamtego TikToka już nie ma, dlatego muszę tutaj podkraść kilka rzeczy z kanału Marki, bo on wygrzebał kilka komentarzy, które po prostu rozwaliły mnie i chciałabym dwa z nich Wam przytoczyć. Ktoś pod tamtym TikTokiem napisał: Taj, mam dom, czy ja Ciebie też kopiuję? <laughs> Ten komentarz dostał ponad siedem tysięcy polubień. Kolejny komentarz to: czy powinnam w ogóle oglądać ten film, a co jeżeli mnie zainspiruje? I tutaj prawie dwa i pół tysiąca polubień. A mnie te komentarze rozbawiły. Może niektórzy z Was mogą się z nimi nie zgodzić, ale według mnie dają one dość mocno do myślenia. Karin nagrała odpowiedź na te zarzuty i powiedziała, że niestety nie może ona obejrzeć tego filmu i nie może dowiedzieć się dokładnie, co zostało jej zarzucone, dlatego że Taj zablokowała ją na TikToku tuż po tym, jak wrzuciła ten film. Wow, ale strasznie dziecinne zachowanie. Karin powiedziała, że zawsze szczerze bardzo lubiła Taj jako twórcę i że to była jedna z pierwszych osób, jakie zaobserwowała. Że była pod wielkim wrażeniem jej stylu i tego, jak dekorowała swój dom i dzięki niej poczuła, że może się tak swobodnie wyrażać poprzez dekorację. To nie jest zaskoczeniem, bo Karin bardzo często wspominała o Taj i mówiła, że ona jest jedną z jej ulubionych twórczyń, że jest dla niej dużą inspiracją, więc jakby była otwarta na ten temat. Karin powiedziała, że to jest jakieś szaleństwo, żeby zabraniać innym ludziom urządzania domu w podobnych kolorach, co i ona. I nazywanie, jakby mówienie, że ona ją bezczelnie kopiuje, to jest zdecydowana przesada. Mówi też, że przecież Taj jest profilem D I Y, na którym pokazuje krok po kroku, jak coś zrobić. Co więcej, ona nawet podrzuca linki, gdzie kupiła materiały, z których wykonała swoje projekty. I to jest po prostu zwyczajnie złe, że potem ma pretensje, że ktoś się nią inspiruje. Ja się z tym akurat zgadzam. Widzowie, bez zaskoczenia, bardzo ciepło odebrali film Karin i była, byli wkurzeni na Taj. No i prawdopodobnie dlatego Taj dość szybko sk- skasowała swój film i wrzuciła post, którym myślała, że całą sytuację załagodzi. Napisała tam: wrzuciłam dziś film ze sprawą, którą powinnam była dokończyć wyjaśniać prywatnie. Nie chcę, żeby takich tematów dotyczył mój profil, dlatego skasowałam ten film. Uwielbiam okazywać wdzięczność projektantom, twórcom i dlatego chciałam, żeby w tej sprawie było podobnie, kiedy po raz pierwszy poruszałam ten temat. To trochę to tak brzmi, jakby Karin nie okazywała jej wdzięczności, ale przecież ona zawsze ją oznaczała i zawsze mówiła, że ona była jej inspiracją. Trochę dziwne to tłumaczenie. Niektórzy widzowie nawet pisali, że trafili na profil Taj dzięki tagom Karin, więc dziwne, dziwne to wszystko. Poza tym sama Taj pod niektórymi filmami podpisuje i linkuje osoby, którymi ona sama zainspirowała się przy tworzeniu niektórych projektów. Czy według niej więc chodziło o to, że tych inspiracji u Karin było po prostu za dużo i ile projektów byłoby ok, a ile projektów to już jest zbyt wiele? Tak się zastanawiam.
Tai została zjechana przez widzów i kilka kanałów w komentary. W momencie, kiedy pisałam scenariusz do tego odcinka, to znalazłam kilka filmów na amerykańskim YouTubie, które dotyczyły tej sprawy, ale mam wrażenie, że te filmy, że jakby twórcy nie wzięli tak do końca też perspektywy Tai w tym temacie. Ja nie uważam, że Tai zrobiła dobrze, ale trochę staram się ją zrozumieć i trochę rozumiem to, że mogła się poczuć sfrustrowana, bo na social mediach trwa po prostu istny wyścig i nawet tematy niszowe mają już swoich przedstawicieli, swoich reprezentantów, więc trzeba ciągle się starać, żeby znajdować nowe pomysły, wytężać się, jakby starać się, żeby content był lepszy, bo mamy konkurencję, z którą musimy wygrać. Każdy, kto działa w sieci, ma już swoją konkurencję. Domyślam się, że do Tai mogli napisać jej widzowie i napisać jej, że o, Karin podbiera Ci projekty. Oglądam wiele dram internetowych i często o takich sprawach twórców często in, in, informują widzowie, więc być może było tak, że Tay już wcześniej zauważyła, że Karin realizuje niektóre jej, projek- jej projekty, że trochę się tam nią inspiruje, być może trochę to już ją wkurzyło, ale pomyślała sobie, dobra, nieważne, po to jest D I Y. Ale kiedy widzowie zaczęli ją o tej całej sprawie informować, to być może wtedy poczuła, że aha, no to ja jednak miałam rację i rzeczywiście coś tutaj jest nie tak, że być może dostała takie po prostu potwierdzenie. Ja tutaj oczywiście sobie gdybam, ale jak zaczęłam się zastanawiać nad całą tą sprawą, to zaczęłam myśleć, jak ja bym się poczuła, gdyby inna osoba w sieci dość często nagrywała filmy na te same tematy co ja i mówiła, że ten temat zobaczyła u mnie, podlinkowywała mnie, ale jakby podkradała te tematy cały czas, cały czas, cały czas. No i przy tym miałaby więcej wyświetleń ode mnie. Bo okazuje się, że Karin miała tak średnio cztery razy więcej wyświetleń niż Tai. Pomimo tego, że Tai była w sieci dłużej. Wiecie, ja mam nadzieję, że całą sprawą bym się nie zirytowała, ale jednak też rozumiem, że ktoś mógł po prostu poczuć się wkurzony, tak po prostu po ludzku. Jednak to, jak Tai zareagowała na całą sprawę, jest moim zdaniem po prostu przesadą. Nie można zapominać, że Tai również inspirowała się przecież innymi twórcami, a Karin tworzyła też mnóstwo innych projektów. To nie było tak, że ona kopiowała każdy filmik od Tai, albo że, że każdy filmik Karin był zainspirowany Tai. Żyjemy w czasach, w których każdy inspiruje się od siebie nawzajem i ciężko już znaleźć, a raczej niemożliwe jest niemal znalezienie czegoś, co byłoby w stu procentach oryginalnym dziełem. Zresztą, czy od prawie zawsze tak nie było też? No bo nawet najwięksi malarze, kiedy jeszcze pracowali nad swoją kreską, to przeglądali dzieła innych, e, inspirowali się, no i ćwiczyli swoją kreskę. A w konwencji D I Y w ogóle sama nazwa oznacza zrób to sam, <laughs> czyli zachęcamy kogoś do akcji, zrób to sam.
Więc tak jak rozumiem e, ewentualną frustrację u Tai, tak e, uważam, że była, o, powinna była ona przeprosić w tej sytuacji. Szkoda, że nie dała sobie ona kilku dni, nie porozmawiała być może ze znajomymi, nie ochłonęła trochę, może wtedy nabrałaby też innej perspektywy. Bo czasami warto jest się spytać innych osób, nie, niezwiązanych z tą sprawą, takich bardziej obiektywnych i osób, które są z nami szczere, bo niekiedy nasze ego może przysłonić nam całą perspektywę i ciężko jest wtedy spojrzeć na sprawę obiektywne, obiektywnie. Słabe jest też e, w tej historii to, że dziewczyny, słuchajcie, pisały ze sobą prywatnie, zanim ta, ta cała sprawa wybuchła. No i Tai w wiadomościach prywatnych prosiła Karin, żeby ta przestała kopiować jej pomysły, a Karin ją przeprosiła za to i powiedziała, że okej, przestanę się tobą inspirować. Według mnie w ogóle nie miała powodu do przepraszania. To, co teraz powiem, będzie tylko moim zdaniem, ale chciałam tak wtrącić, że oglądając te filmy, to odniosłam wrażenie, że Karin wydaje się być taką miłą, sympatyczną osobą i domyślam się, że przeprosiła, dlatego że po prostu szczerze nie chciała nikomu nic złego zrobić. I to była jej, z jej strony taka reakcja na to, że nie chciała wywoływać u Tai negatywnych emocji. Ale oczywiście to jest tylko moje um, własne zdanie. Po tym, jak zachowała się Karin, tym bardziej nie jestem w stanie reakcji Tai zrozumieć. Może po przeprosinach utwierdziła się w tym, że ma rację? Nie wiem. Ale skoro sprawa była wyjaśniona i rozwiązana prywatnie, a Karin powiedziała, że nie będzie już więcej robić projektów inspirowanych pomysłami Tai, to jaki był cel nagrania tego filmu na TikToka? Czyżby chodziło o zniszczenie konkurencji i odebranie jej wyświetleń? Tego nie wiem. To są moje <laughs> spekulacje jedynie. Um, dajcie znać, dlaczego według Was ona nagrała ten film, bo skoro prywatnie ta sprawa była wyjaśniona, no to o co tutaj chodzi? Tai uzyskała jednak efekt zupełnie odwrotny od zamierzonego. Teraz to Karin ma więcej obserwacji niż Tai i Karin ciągle zyskuje nowych obserwatorów, a Tai ma tendencję spadkową. Nadal jednak obie mają niemal dwa miliony obserwacji, więc to są naprawdę duże liczby. To znaczy Karin chyba teraz już przekroczyła dwa miliony z tego, co ostatnio sprawdzałam. Ja chciałam poruszyć ten temat, bo to jest dobry punkt wyjścia do tego, żeby zastanowić się nad tym, co to znaczy być kreatywnym w tych czasach i co to znaczy inspirować się kimś. Bo żyjemy w dobie trendów na TikToku, gdzie miliony ludzi e, tworzy niemal identyczne filmy z tą samą muzyką, a widownia chce oglądać te same powtarzalne filmy przez kilka dni. Potem zaczyna się kolejny trend, wszyscy robią to samo i kolejny, i kolejny, i kolejny. Kiedyś już mówiłam, że moim zdaniem algorytmy na social mediach wręcz nagradzają za powtarzalność. Tutaj sprawa ma się oczywiście inaczej. Tutaj jest jakiś ogólny pomysł, który podobno został skopiowany, ale realizacja jest inna, efekt końcowy jest inny. To nie jest kopiuj wklej. Ja też w ogóle sama, kiedy teraz nagrywam takie odcinki ze scenariuszem, pomimo tego, że ten swój content zmieniłam relatywnie niedawno, bo to chyba dwa tygodnie temu zaczęłam takie odcinki konkretniejsze na jakiś dany temat nagrywać, no to już kilka razy myślałam o tym, a co jeżeli ktoś zarzuci mi, że kopiuję film od kogoś innego.
A oczywiście ja nie uważam, że od kogokolwiek kopiuję, ale nie da się tutaj ukryć, że o niektórych tematach po raz pierwszy usłyszałam od innych youtuberów. Nie byłam więc pierwszą osobą, która porusza jakiś temat, ale to samo można by powiedzieć w ogóle o wszystkich mediach tak naprawdę. Bo przecież różne portale, czy nawet telewizje poruszają te same tematy i opowiadają o tym, o czym dowiedzieli się od kogoś. Czy więc kopiują te tematy od siebie? Ciężko jest powiedzieć, gdzie jest ta granica tak naprawdę, gdzie coś jest źródłem, a gdzie coś jest najzwyczajniejszym podpierdzielaniem treści. Ja jednak od siebie dodam, że staram się znajdować jak najwięcej źródeł, jak, jak najwięcej źródeł tylko mogę. Chodzi oczywiście o to, żeby jak najlepiej przygotować swój materiał. E, na przykład przygotowując poprzedni materiał o tej pisarce, e, która niby umarła, no to wyobraźcie sobie, że dwa pierwsze źródła, które znalazłam, podawały, że jedna z administratorek na grupie Connie Ortiz była siostrą głównej bohaterki odcinka, ale siódme czy ósme z kolei e, źródło, które znalazłam, pokazało dowody, że ta osoba nie była siostrą. Więc gdybym nie szukała głębiej, to podałabym Wam fałszywe informacje. A więc nie chcę iść na łatwiznę, a jednocześnie też z drugiej strony również nie chcę, żeby jeden konkretny film stał się dla mnie całym źródłem i całą inspiracją. Nie chcę kopiować treści. A zawsze z tyłu głowy mam, czy nie za dużo informacji wrzuciłam od jednej osoby, czy to już jest przesada, czy powinnam coś zmienić. Nie da się jednak tego po prostu uniknąć czasami. Pamiętam też słynną dramę pomiędzy w ogóle Poland i Wardęgą i tam panowie zarzucili Sylwestrowi, że skopiował ich pomysł na film. Tamta afera właśnie trochę przypomniała mi tę ze świata D I Y. Wracając do naszej dzisiejszej dramy, to duża szkoda, że Tai nagrała swój film, bo Karin na początku dość mocno przez to oberwała, a to było zupełnie niepotrzebne. Jeżeli jednak Tai puściły nerwy i po prostu działała w emocjach, bo czuła się skrzywdzona, to po tym, jak już skasowała ten film, powinna była po prostu przeprosić. Przeglądałam jej social media i w chwili nagrywania tego filmu przeprosiny się nie pojawiły. Nie nagrywam tego filmu, żeby napuścić kogokolwiek na Tai, zresztą nie wydaje mi się, że coś takiego zrobicie, przynajmniej mam taką nadzieję oczywiście, nie róbcie tego. Tylko uważam sprawę za po prostu interesującą. Interesującą pod względem e, tego, że ciężko jest obecnie nie zostać podejrzewanym czy oskarżonym o inspirowanie się czymś, czy podbieraniem jakiegoś pomysłu, ale czy jednocześnie już nie każdy pomysł został wymyślony albo wykorzystany. Dajcie znać oczywiście, co Wy o tej sprawie sądzicie. A ja jeszcze dodam, że tuż przed zakończeniem nagrywania tego odcinka zajrzałam jeszcze raz na socjale obu pań, no i tak jak Wam właśnie mówiłam, Karin przegoniła w liczbach tej, tej cały czas otrzymuje też komentarze pełne krytyki. Dużo z nich, z tego co zauważyłam, nie jest jednak wulgarnych. Nie wiem, czy ona te wulgarne komentarze kasuje. Mam nadzieję, że kasuje. Mam nadzieję, że ludzie się ogarnęli i po prostu krytykują, ale nie w chamski sposób.
Jakby wiadomo, że taki duży zalew negatywnymi komentarzami nie jest przyjemny, ale może z czegoś się nauczy i też z drugiej strony Tai to samo chciała zgotować Karin. Mam nadzieję, że już niedługo odniesie się do tej sprawy i po prostu na spokojnie przeprosi. No i co najważniejsze, przeprosi też prywatnie Karin, bo przecież ona nic złego nie zrobiła.
Powiedziałam Wam, że w chwili nagrywania tego filmu przeprosin Tai jeszcze nie było, ale jak odcinek już montowałam, to Tai wrzuciła wyjaśnienie całej tej sprawy. Powiedziała, że czekała kilka dni z przeprosinami, bo na początku w ogóle nie zrozumiała, że zrobiła cokolwiek złego. I ja absolutnie to rozumiem, bo czasami musimy sobie niektóre rzeczy poukładać w głowie, żeby wszystko zrozumieć. Tai podziękowała za krytykę, bo to pomogło jej zrozumieć cały problem. Zaadresowała wszystko, co zrobiła źle i powiedziała, że Karin zarówno przed aferą, jak i w trakcie i po była dla niej przemiła i wyrozumiała. Dziewczyny porozmawiały prywatnie, wszystko zostało rozwiązane. Tai wielokrotnie przeprosiła Karen oraz, Karin oraz wszystkie osoby, które e, obejrzały jej film, czy usłyszały w ogóle o tej sprawie, bo to wszystko było po prostu nie na miejscu, no i przyznała, że źle się zachowała. Moim zdaniem to są naprawdę świetne przeprosiny, widać, że dziewczyna zrozumiała, co zrobiła, być może po prostu puściły jej nerwy, być może miała słaby dzień, być może po prostu trochę sprowokowały ją wiadomości prywatne od jej obserwatorów, bo rzeczywiście okazało się, że jej obserwatorzy wysyłali jej wiadomości i screeny, że Karin ją kopiuje. Cokolwiek by nie było powodem nagrania tego filmu, cieszę się, że ta sprawa została wyjaśniona. My mieliśmy powód do tego, żeby zastanowić się troszeczkę szerzej nad tą sprawą, ale fajnie, że w taki ludzki, spokojny sposób można wszystko wyjaśnić w internecie.
No i też mam nadzieję, że dalej będzie działać na TikToku, bo zarówno Karin, jak i Tai, one są obie niesamowicie zdolne. Te dwa profile są naprawdę niesamowicie ciekawe i inspirujące i ja sama znalazłam tam kilka projektów, które być może sama będę chciała stworzyć. Mam tylko <laughs> nadzieję, że potem nikt nie nagra na mnie filmu, że podkradłam komuś pomysł. <laughs> Dziękuję bardzo za to, że byliście dzisiaj ze mną w tym filmie. Jeżeli śledzicie jakichś twórców D I Y, zwłaszcza tych, którzy zajmują się urządzaniem wnętrz, to dajcie znać, kogo śledzicie, bo szukam inspiracji. Szykuje się kilka nowych projektów. Z góry dziękuję, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye!